Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Orędzie Maryi. Drogie dzieci, dziękuję, że wysłuchaliście i że odpowiedzieliście na moje wezwanie w swym sercu. Dzieci moje, módlcie się za kapłanów, którzy się pogubili, i za mój Kościół, w którym diabeł wije się jak wąż. Dzieci drogie, módlcie się za rządzących, aby nie posuwali naprzód swojego planu. Dzieci moje, ludzkość nie ma już powrotu. Zmierza ku przepaści. Módlcie się i składajcie wszystko w ranach mego Syna Jezusa. Dzieci, ujrzycie wiele rzeczy, których wasze oczy jeszcze nigdy nie widziały. Śpiewajcie hymny pochwalne Panu, który jest waszym jedynym zbawieniem. Bardzo zasmuca mnie widok brudu na tej ziemi, którą mój Ojciec pobłogosławił z tak wielką miłością. A jednak pomimo to nie wierzycie już w Boga. Każdy z was stworzył sobie swoje własne bożki. Dość już bycia złymi, dzieci moje. Wyspowiadajcie się i bądźcie gotowi każdego dnia. Wkrótce zstąpią moi aniołowie, by pocieszyć moje biedne, udręczone dzieci. Wzmacniajcie swą wiarę i otwórzcie serca na łaskę, by mogła was przemienić. To jest czas na to. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Siostry i bracia, mama nieustannie przynosi nam miłość Bożą, przez którą dodaje sił, ukazuje kierunek, gdzie, jak, w jaki sposób podążać, by osiągnąć życie wieczne. Ona, żyjąca w sposób doskonały w woli Bożej, chce tak jak Bóg, by wszyscy zostali zbawieni, dlatego w sposób szczególny zaprasza nas do pokuty w różnych wymiarach naszego życia za nasze siostry i braci, będących daleko od ścieżek Bożej miłości.
Ukazuje nam pięć duchowych kamieni do walki z siłami zła: Eucharystię, spowiedź, Słowo Boże, post i modlitwę różańcową. I dopiero wszystkie one, praktykowane sercem, tworzą duchowe środowisko codziennego wzrostu i zanurzania się w woli Bożej. Bo Ojciec zaprasza nas do całkowitego zaangażowania się w relację z Nim. Siostro i bracie, czy poruszasz się już po ścieżkach woli Bożej? Czy w tej drodze towarzyszy Ci Królowa ludzkich serc? I jaką odpowiedź udzieliłeś na zaproszenie mamy Maryi? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Taty, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej z Bożą konsekwencją prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.